Witaj. Tak? Da.
Siemaneczko z tej strony...
No.
Siemaneczko z tej strony Fikusek. Siemaneczko z tej strony Fikusek, a ze mną dzisiaj z nami.
No ty <laughs> Siema, ej, u mnie to siema, sie, sie trzy razy, nie, kurwa, <laughs> się witałeś, ale dobra.
U mnie też.
A, no to spoko, tak może być. Rocket League, platyniarze w akcji.
I bezdomni.
<laughs> Bez do... Co? Aha. I pingowcy, ty czemu mi wyjebało? W sensie, dobra, to nic nie zmienia, ale...
Bigfoot.
A mam sto dwa pingu, nie?
Bigfoot nam strzela.
Ja mam dziewięćdziesiąt pięć pingu.
Gramy na Czechów.
osiemdziesiąt osiem, dobra, uznajmy, że to była chwilowa zawierucha.
Nie rucha.
Na Czechów?
Jo, na sąsiadów.
No nie, to nie była chwilowa zawierucha. <laughs> Uj, grałem na pingu na ci.
To przez to, że nagrywasz tam jakieś różne filmy trochę zboczone.
Podanie! <laughs> O nie, nie wiedziałem, że ty za mną stoisz! Platyniarzu! O, o, to było, myślałem, że piłka jest ode mną, no jakoś skryciła, kurde.
Dobra, na spokojnie.
No, <laughs> bardzo na spokojnie. O! Na luzie, nie ma go blisko.
Gol.
<laughs> Jestem. Ej, skończyło się tak szybko nitro, kurde, mam wrażenie, że miałem stówę. A ja kliknąłem dwa razy i naura.
Kurwa, nie, nie wziąłem nic.
Nie no, jest dobrze, jeden zero, tylko przegrywamy, to epicki odcinek, nie?
No.
Ej, ale... Ale ty ładnie strzeliłeś z takiego kąta, no Lewandowski w takie poprzeczki robi tylko. <laughs> Pamiętasz wczoraj, jak my graliśmy, jak my graliśmy typu strzela, strzela do tyłu?
Eee.
Pod bramki?
No.
To było kurwa zajebiste. Ej, dawaj, bo drugi leciał. I weźmy comebacka zajebmy, co?
No.
Mhm.
Dobra, ja już sobie odpuszczam dzisiaj tą grę.
Dobra, mam to! Co ty jesteś?
Odpuszczam sobie chyba granie w tą grę dzisiaj.
Ja?
No.
To mnie cieszy trochę, wiesz? Nie, że, nie, że mówię, że jesteś chujowy i nie chcę z tą grać.
Dzisiaj jest środa, ej. W sumie.
No tak, będziemy grać w C S K dzisiaj. Wiadomka, nie?
Ładnie.
A, jaki, ej! A jeśli to skombokujmy serio? Bo ci enemy są jacyś tacy na naszym poziomie intelektualnym, czyli... <laughs> czyli na poziomie, nie wiem, balsy. Chcesz wiedzieć, co to jest balsa w ogóle?
Bals trzy D?
Nie, balsa to jest takie drewno afrykańskie, z którego robią najlepsze spławiki. <laughs> Nie wiem, taka ciekawostka z dupy, nie?
O kurwa. Ten co gra w Fishing Planet.
No, to jest drewno, które się idealnie na wodzie utrzymuje. Takie jest lekkie, a jest jednocześnie wytrzymałym drewnem.
Widzicie, z nami bawi uczy.
No. Ta. Ja wszystko.
Jak to wejdzie, to będzie fajnie.
Dobra. Najlepsze jest to, że jak ktoś ogląda z moich znajomych to...
Nie pierdol kurwa wierszy! Weź to, weź to.
Najlepsze jest... Ale kurwa nie mogę, bo tyłem jestem!
No kurwa, czemu mi nie weszedł ten gol? Przecież on się od poprzeczki, od bramki odbijał trzy razy.
Ej. Dobra, w sensie ja też mogę kurwa coś zrobić, nie? Ale nie wiedziałem, co się wydarzy, kuźwa, byłem tyłem i czekałem, aż piłka jakoś do... będzie lecieć i ty. Bo ten z tyłu jeszcze był i niby mnie zdążył odbić. Nie wiedziałem, że tak długo zejdzie na odbijanie. Ja nie wiedziałem, kto odbije. Albo z trzech na tą piłę. Łaja! No ten typ potem już trzy razy pod rząd wywalił.
Nice. No i dobra, przystanie, kurde?
Pada cię.
Ten fenek to mi, ten fenek mi zajebał cztery razy.
Cię lubi chyba.
Nie, nie umiem liczyć, więc może więcej albo mniej. Ale no, wpisuj w takim razie, nie? Moi widzowie dobrze wiedzą, że ja nie umiem liczyć. <laughs> Nice.
Ja też wiem, że nie umiesz liczyć.
No, no, no. No to nie lepiej wcale, <laughs> spokojnie.
Jak to?
Jak ty koła w aucie wymieniasz, to się zastanawiasz, czy jest piąte, kurwa.
No ja sama...
<laughs>
Pięć kół. Wymieniam.
Jo. A, no w sumie wtedy masz, za, nie musisz później, wiesz, później jedno mniej możesz wymienić, nie?
No.
Wiesz, no zapas wy, wymieniasz już. O. <laughs> Jakie tak, to jest bezsensne.
Ale tego Bigfoota zjedz.
Dobra, czekaj, wystawa. Sorry.
Nie trafię.
Widziałeś, jak mi zajebał? W ogóle po wystawie od razu... Ej, czekaj. Kurde, jak to przebił?
Ja ma tak krzywo leciałem.
Widziałeś to? Ja mu niby zajebałem, ale ta piłka i tak leci, nie? Co to było? I nie chciałem mu zajebać, to bo niechcący. To oni mnie biją specjalnie. Powiem tak, ten y, w Octane kieruje, a ten drugi to jest debil, który bije ludzi po prostu, nie? Tak szczerze mówiąc. Nie wiem, czy zauważyłeś y, rolę w enemy teamie.
Bo ma dużą nogę.
Który ten... Zatrzymałem, ale drugi, kurde. Ty, sorry, ale słyszałem typa na plecach. Nie chciałem, żeby to walnął.
No. Ja słyszałem jak oddech. Masz gola, ładnie.
Ej, bo mamy bramę. Ale jaja! Dobra, jest jeden, dwa, trzy i kurde, możemy wbić jeszcze trzynaście goli, nie? Tak, ładnie. <laughs> Nie, to było bezsensowne. Nie no, mam dwie bramki, które były tak totalnie bezmózgie, ale weszły, nie?
Zajebiste, stary.
Dlatego mówię, że weźmy to wygrajmy, bo to jest naprawdę głupie.
Dobra, jestem pierwszy.
Właśnie spojrzałem w ogóle, czy ja nagrywam, nie? Bo jak nie, to by był problem.
Gol. No i to siadło, a ja miałem taki sam strzał i dwa razy od poprzeczki się odbijało.
E! Kurde, ja w ogóle... Ja pierdzielę, nie? Po pierwsze, nie wiedziałem, że to walnie poprzeczkę, wtedy bym tam stanął, gdzie ta piłka by się odbiła od poprzeczki, nie? I sobie bym od dołu odbił. A po drugie, to nawet jak ja tak chciałem tą górną niby odbić, jakby się nie odbił od poprzeczki, to i tak bym jej tak nie odbił, więc ja nie wiem, co ja w ogóle kminiłem, nie?
Bigfoot. Dobrze, że nie Bigfoot.
Nice. Kurde, dobre. Ale też już chciałem to przejmować, kuźwa.
Minuta.
Nie, to jest taki mecz, że dzieje się po prostu klepa jak na czwórkach, moim zdaniem. I kuźwa, wystarczy taki sekunda, żeby nagle ogarnięcia i kurde jest gol, nie?
No.
I jedna i druga drużyna. Taki bez kitu. Na chwilę taka przerwa od klepy, nie? Wyłączamy ten Mortal Kombat i kuźwa... I gol, nie? Nie, moja, sorry.
O. Nice. Jak wybita to?
Kuźwa, ale o, ich, ich jest dwóch, a nas też dwóch.
Ja pier...
Więc nas jest mniej, wiesz, o co chodzi, nie?
No właśnie.
Ja mówiłem, że z matmy jestem słaby, więc ja mogę takie rzeczy mówić. <laughs>
Dobra. Ja się troszeczkę skupiłem, ale teraz w moich oczach jest Zygzak McQueen.
Dawaj. Ja on odbije. Zygzak McQueen? Ale go nie ma na banerach tutaj. I wyjebał mi gruby znowu.
No jest właśnie.
Co? U mnie nie ma. Ej, poważnie. Ja mam inne banery. Ja mam, Rocket, ja mam reklamę Rocket League'a w Rocket League, wiesz? Jakbym jeszcze, jakby, wiesz... Oni nie wiedzą, że ja kupiłem tę grę, nie?
Jakbyś jeszcze... No.
<laughs> Oni myślą, że ja w Pirata gram. You know? <laughs>
Dobra. O kurwa, dziesięć sekund.
No.
A.
Ale walimy nexta, nie? Trochę mało czasu antenowego, czy nie?
Ja bym walił nexta.
No walną to mam nexta gola. Kurde, ale szczerze to to był taki gol. To taki mecz z dupy, nie? Mogliśmy to wygrać. To się, to się mogło wszystko dać. Jakby ten gruby mnie nie bił. Sorry za gruby, ale kuźwa ten Bigfoot nawet się nazywa, no ja pierdolę, nie?
Small feud. No I know.
Eee, ta, dokładnie. Ej, net, kurde. Jak to w ogóle wyszło? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ci z dupy.
Oni mieli... W sensie oni mieli kuźwa siedem strzałów! My mieliśmy tylko cztery. Dobra, jeden miał siedem, pięć, nie? Drugi. Jak, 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 ja, ja, ty. Ja tak patrzę. To trochę...
Ja nie wiem, kiedy te strzały były wtedy.
No ja też się.
Już ich nie widziałem.
Jakoś ja... Ja, ja w tej grze byłem chyba w innym pokoju, nie?
Ja nagrywam. Ósma minuta materiału.
No, ty też musiałeś sprawdzić. No, właśnie, bo rokecik taki krótki. Dobra, ja jebię to. Okej. Okej. Ja się przestraszyłem tej taktyki, tak szczerze. Chuj wie, co miał zamiar zrobić.
No ja.
Przepraszam. I za baknięcie, i za to, że chłop mnie tak łatwo porobił.
Ty, ale czarne autko to mi się podoba.
Dobra. To co? trzy do czterech, ja? A że twoje?
No, na pewno. Hm?
No kozak, aż mrozi. Ej, kurde.
Podam.
Robię mnie jak dziecko, nie? Nie no, taka obrona to niezła, powiem szczerze.
No ja od kurwa rogu nie da się odbić. Wiadomo. Super gra, kurwa, już mi się nie chce w to grać.
No, Rocket League. Rocketowa liga, nie?
Też tego teraz. Kurwa mać, nie gram. Za chwilę. Przed chwilą miałem satysfakcję z życia, a teraz mam jajca oklapane.
No. Ja nie miałem akurat. Miałem satysfakcję dzisiaj, jak sprzedałem za trzysta koła import-eksport kara, wiesz? To miałem satysfakcję z życia, bo zarobiłem sobie trzysta koła.
Jakby to było I R L, to by było spoko.
To było spoko, no. Ale pewnie są tak ludzie, co tak zarabiają. W sensie, <laughs> co właśnie powiedziałem, że ludzie kradną auta i sobie sprzedają za trzysta koła, nie? <laughs> Mi chodzi o to bardziej, że te firmy handlowe, ale w sumie tak też pewnie zarabiają, nie?
No też może być.
Się pewnie raczej to na części, ale no.
To strzela.
O kuźwa, chłop nam odbił piłkę, co za taktyk normalnie. Ja pierdzielę. Tego to ja nie widziałem. No, kurde.
Fuck me.
Ja już krzyczałem nice. Aha, jeny, czemu to auto nie skręca jak czołg, no? Mógłbym się obrócić w miejscu, no przecież to by było takie piękne w tej grze. Ła.
Nie śmiejcie się ze mnie, ale mam piosenkę Paliona w głowie.
To jest ten od Minecrafta?
No ten co śpiewał zielone.
Fortnite'a? Czekaj, on gra w Fortnite'a? Chyba, Minecraft, chyba nie. Minecraft, nie, on nie.
Nie znam typa.
Palion. W ogóle ja też nie. <laughs> No i zajebał mi! No się dobra, miałeś kamerę w inną stronę.
Nie.
No jak, na piłkę masz kamerę.
Ale widziałem cię.
Aha. No ale chyba za późno, nie? Wiesz, sekundy, nie? Tak trzeba mieć, mieć be, bezpieczny odstęp, kurde, prowadząc autko.
Dobra, podajmy to i...
Dawaj jeszcze, kurde. Ja chcę coś strzelić. Ja nie, strzeliłem dzisiaj dwa, ale ja chcę strzelić tutaj. Gol bez strzału to nie jest... Znaczy gol bez strzału? No dokładnie, gol bez strzału, nie? Mecz bez gola to nie jest mecz. Znaczy jakiegokolwiek, nie? Bo do zera na sklep.
No kurwa no. Oni gówno grają, ja pierdolę. My, ale my jeszcze większe.
True.
Co, jak to teraz w tą stronę leci?
Tylko że ja nie jestem żadnym sportowcem tej gierki, nie?
Jak ja go nie zabiłem, kurwa!
Nie zabijaj. Ja nie wiem, jak to się teraz odbiło, ale... O!
No już drugi leci.
Nie no, ma... grają coś tam, nie gadaj, że są tacy ten. Dawaj, najsik. No i teraz można poddać, <laughs> jak chcesz.
<laughs> Nie no.
Gol jest.
Teraz to już jest właśnie ten. Gol kontaktowy. To leci pod wygraną. Ale nie powiedziałem dla kogoś, nie?
Jo.
Dla kogo w sensie.
Aha. No właśnie. <laughs> A przy takich golach kontaktowych kto zazwyczaj wygrywa?
Kurwa.
Ten, kto go zrobił, czy ten, kto go do dostał?
Zależy w sumie. Ładnie. Pod poprzeczkę.
Ej, podoba mi się teraz, no. I widzisz, trzeba było się tak denerwować. <laughs> W spokoju trochę.
Właśnie się denerwowałem, żeby... Nie wiem. <laughs> Coś głupiego chciałem coś, ale...
Przekuj to, przekuj gniew, coś, coś jest, coś, no coś takiego było, nie wiem, nie znam tego tekstu do końca.
Przekuj gniew
Pewnie kojarzysz. O, serio?
w to, że nie trafiam bramki.
Traf to gościu, nie, coś ty, że... Dobra, może, może to nie było takie łatwe, ale z mojej perspektywy tak wyglądało.
No to było easy, to totalne.
Kurde. Aha, no dobra. Mogę jeszcze nie przyznawać, nie? Wow! <laughs> Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale mam wrażenie, że powinien dostać imponującą obronę.
Nie mam boosta.
A nie dostałem.
No way, man.
No way.
No.
Jemu przyjebam.
Nie wiem, kurwa, co ja ćwiczę do kurwy!
trzy dwa.
No naprawdę, ja pierdolę, ja teraz...
Nie kojarzę.
No nie chce mi się na to o tym gadać.
Wiesz, ja tam się nie przejmuję, nie? Bo jakby gram tak jak zawsze. Eee, to nie będzie dla obrony.
Nie mam boosta, co ja mam zrobić?
Nice.
No kurwa, no. Nie mam boosta dalej.
Dobra, to udawaj, że masz.
Kurwa, tu nie ma, tam nie ma.
Mam to! O! Za to łapa w górę. Chociaż się tak przegrałem. Dawaj! Wejdzie. No nie broni. Widziałem to dobrze. Już nie biłem szans.
O, podniosłem boosta teraz.
A też chciałem tak strzelić. Co teraz?
Podniosłem boosta w końcu.
A, no widzisz. Mówiłem, udawaj, że masz. Udałeś i się udało, nie? Bo od udawania się udaje.
Dobra, priorytet przekleństw jest za duży. Teraz trzeba...
Priorytet, weź to obroń! Albo zrób coś, bo oni znowu kontrolują piłkę po wybiciu. Ja nie wiem, jak oni to robią. Ale oni są w tym systemacie dojebani. A ja robię piruety jakieś. Wow, moja!
A jeszcze tu chciałem dziabnąć, żeby dziabek leciał lepiej.
Jo, pato, chłopie, on to wziął.
Ma...
Dobra, myślałem, że jesteś w ogóle ustawiony z drugą stroną.
Ej! Nie chcę co... Spację kliknąłem.
O Jezus Maria, wystraszyłeś się, bo ja chciałem to obronić i nagle ta piłka mi zniknęła z trolota i takie no kurwa nie obronię, ale to ty byłeś.
Aha. Kurwa, mać, idealnie na niego.
No.
Remis jest.
No jo, ale to, tak, tak nie działa ta gra, nie? Wiesz co? Wiesz co mnie wkurwiałem w ogóle premiery w C S G O? Bo to nie ma remisu, ja pierdolę.
No.
Tak jak ostatnio przegraliśmy o premierka, bo kuźwa nie ma remisu, a... A tak by był przynajmniej remis i by się nic nie wydarzyło w tym meczu, o kurde. Czemu ja tego nie trafiłem? A zwykłych to się da, nie?
No tylko, że remisy nic nie dają.
G G. Dobra, nara!
Nara.